Cześć, cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z serii Empire Earth. Te lotniska brytyjskie są zniszczone, więc szansa na zdobycie tego miasta jest już coraz większa.
Jesteśmy atakowani.
Jeżeli ogólnie nie wiecie, co się teraz tu dzieje, no to najlepiej po prostu poprzedni odcinek, bo dużo się dzieje, oj dużo. Dużo akcji tutaj. No dobrze, my tak pokrótce, takim naprawdę telegraficznym skrócie odbudowywujemy swoją niemiecką armię, aby móc ruszyć na Brytyjczyków. Pytanie, ile razy jeszcze będziemy ją odbudowywać? Nie wiem, nie powiem wam. Sam chciałbym to wiedzieć.
Mein Kommandant. Ja, mein Kommandant, mein Kommandant. Mein Kommandant. Mein Kommandant, ja. Ja, mein Kommandant.
O, tu jeszcze się schował. Lotniskowy, tak, mamy dobra zapisane. No dobra, to w sumie myślę, że my już ruszymy.
Jesteśmy atakowani.
Każemy tutaj zrekrutować jeszcze kilku. Też w razie W. Ale też kwestia taka, żeby ktoś tu faktycznie był, tak? W przypadku, gdy no po prostu ruszymy wszyscy. A gdzieś tam po części taki jest cel.
Jawohl. Jawohl.
Zobaczymy, zobaczymy, jak to dzisiaj nam pójdzie.
Jesteśmy atakowani.
Oj, oby lepiej. No proszę, tu już piechota jak najbardziej idą, obrońcy Royal.
Sehr gut.
Dobrze, no to my tu już idziemy, a my tu wyślijmy bombowce, tak?
Jawohl.
Tym razem spróbujemy z bombowcami, a nie z myśliwcami. Szkoda, że Czerwony Baron już tutaj nam nie pomaga. To był naprawdę kozak. Przynajmniej w tej grze. Nie znałem go naprawdę.
Sehr gut.
No dobrze, jedziemy. O, już są czołgi.
Jawohl.
Ale faktycznie samoloty już nie latają, więc to już jest zdecydowany plus. No i od razu tutaj koszary jak najbardziej.
Jawohl. Mein Kommandant. Sehr gut.
Jesteśmy atakowani!
Atakować, atakować tutaj. Oj, przepraszam was. Mnie się w nosie zakręciło. <laughs> No i oj, aż muszę tutaj... Gdzie te koszary mi uciekły? Tu, koszary jak najbardziej budujmy. No i chyba nam się uda, chyba nam się tutaj w końcu uda. Chociaż tu jeszcze jak najbardziej zlikwidujmy.
Mein Kommandant. Jawohl.
No w końcu, słuchajcie, w takim razie zostanie nam jeszcze tylko jedno miasto, no ale myślę, że to jedno to będzie się bronić na tyle już nie tak silnie jak te wszystkie trzy, no bo one gdzieś tam się wspierały, tak samoloty były wysyłane przecież z każdego możliwego miejsca. No i się udało.
Zbroje zdobyte! Ale posiłki przysłane przez dowództwo są niewystarczające. Żeby tylko starczyło nam sił na dotarcie do Montdidier.
Może niech chłopaki niszczą wszystko, co jeszcze pozostało. Myślę, że zbudujemy tutaj szpital tak na szybko.
W tej chwili.
Nazwijmy to szpitalem polowym. Tutaj te chaty niszczą, niech sobie zniszczą. Te francuskie pozostaną, tak ich nie będziemy. Oni zapewne się poddali. <laughs> Francuskie nie będziemy niszczyć, bo nie ma takiej potrzeby. Tak? Oj, proszę, jakie grupowe uleczenie. Jakbyśmy w jakieś RPG grali.
W czym mogę pomóc? Jesteśmy atakowani!
Ulala. Aha, nie, to była to nasze bombowce, okej. Ale tu myśliwce cały czas. Dobra, może faktycznie na razie skończmy latać bombowcami, no bo cały czas jest jeszcze to jedno miasto, tak? No, które musimy zdobyć. Mam nadzieję, że nie będzie tak samo ciężko jak teraz tu.
Tak, wbrew pozorom te straty wcale nie były takie duże, no ale mocno tutaj się przygotowywaliśmy do tego.
Czego potrzebujesz?
To zrobiliśmy. Dobrze, myślę, że powiem wam szczerze, że nie ma co specjalnie tutaj się zastanawiać, a na pewno tutaj trzeba to zrobić z piechoty, co by nam nie odbili tego miasta za szybko. I chyba gdzieś tam powoli trzeba niestety ruszać. No na to już trzecie miasto. Pytanie w ogóle, z której strony oni pójdą? Tu z dołu, to dobrze. Nie będzie trzeba iść znowu przez tą całą mapę. Na pewno stąd będziemy mogli też po prostu w momencie, gdy zrekrutujemy jakieś jednostki.
Gotowe.
Zróbmy też od razu tutaj, no bo zakładam, że będziemy musieli się jednak jeszcze posiłkować. Posiłkować posiłkami! O, ale mi się powiedziało. Bombowce są dobre, tylko że problem jest taki, że bombowiec no, atakuje tylko to przecież, co się dzieje, co znajduje się na ziemi, tak? No, czyli w tym momencie takie myśliwce mogą koło nich latać raczej bez problemu i atakować. To nie są, słuchajcie, jak chociażby F-16, które są wielozadaniowe.
Jesteśmy atakowani!
No niestety one mają jedne z jednym przeznaczeniem są.
Anglicy przypuścili atak na flanki.
Jesteśmy atakowani!
Chcą nas rozdzielić.
Jesteśmy atakowani!
Wow! Skąd oni tu się? Dobrze, że tu te wieży trochę mamy. No i chociaż trochę tutaj takiej armii. No proszę, jak tutaj Anglicy nas jeszcze zaskoczyli. A już chciałem wycofać, słuchajcie, wszystkie wojska stąd tutaj.
Jesteśmy atakowani!
A tam z drugiej strony atakują. No proszę. No walimy trochę na zwolnieniu, no bo mamy jakby dwie bitwy naraz. Dobra, tutaj raczej sobie poradzą chłopaki. Gorzej tutaj z Roje.
Zaraz będę.
Gdzie zupełnie nie spodziewaliśmy się takiego ataku.
Jesteśmy atakowani! W czym mogę pomóc?
Myślę, że szybka budowa wieży nie byłaby głupim posunięciem tutaj w tym momencie.
W tej chwili.
Tutaj te bombowce też pomagają bardzo. Te stacjonujące wojska są angielskie są bombardowane, tak? Tutaj już nam się udało. Okej, chyba nam się uda, chociaż tu jeszcze
Jesteśmy atakowani!
tutaj te stacjonują, to może... O, ty masz benzynę. O, właśnie, no pięknie tutaj ten bombowiec sam pomyślał. Bez chwili tutaj zastanowienia zrobił całkiem dobrą robotę.
Sehr gut. Jawohl.
No dobrze, w takim razie zapiszmy grę, bo udało nam się odeprzeć tutaj tych Anglików. A my tutaj powolutku idźmy dalej.
Straciliśmy Roye.
Jak to?
Nasza misja się nie powiedzie, jeśli nie zdobędziemy Peron, Roye i Montdidier.
Nie, nie straciliśmy Rogier. Co ty gadasz z tym chłopie? Także to, tak? Ola Boga. O, ale naprawdę tą misję wymyślili. Jak one kolejne będą jeszcze trudniejsze, to ja nie wiem. No dobra, cofnijmy tą naszą armią, którą już mieliśmy, atakować kolejne miasto. I tutaj spróbujemy odbić faktycznie. Wydawało mi się, że to jest Roye. Żebym ja pomylił. No, jak najbardziej pomyliłem się. Tu jest Peron, tu jest Roye. No, czyli faktycznie ma rację. Straciliśmy Roye. Ale zaraz tutaj się odbudujemy.
Jesteśmy atakowani!
Jawohl. Sehr gut. Ja, jawohl. Ja, sehr gut.
Niech tutaj wszyscy podjadą bliżej i podejdą bliżej szpitala, tak? Żeby się uleczyć.
Gotowe.
Okej.
No dobrze, ale tak czy owak odbiliśmy tutaj i my szybko zbieramy siły i atakujemy kolejne miasto.
W czym mogę pomóc?
W czym mogę pomóc?
Wyślijmy tutaj tych dzielnych obywateli. Czy oni dojdą? Zobaczy się. <laughs> Okaże się, tak? No bo to faktycznie nie będzie łatwa misja tutaj.
Jesteśmy atakowani!
O proszę, tu się jeszcze uchował się jeden kolega. No tutaj w takim razie szybko się trzeba z nim rozprawić. Oj, bombowce niestety tutaj brytyjskiej armii.
Jesteśmy atakowani!
Idziemy, musimy, chociażby sam fakt, jak zniszczymy już im wszystkie lotniska, to już będzie przewaga niebywała.
Jesteśmy atakowani!
Myślę, że nawet kosztem jakiegoś chwilowego, chociaż mam nadzieję, że to już nie dojdzie, taka sytuacja stracenia na przykład właśnie Roye.
Jesteśmy atakowani!
Gotów. Okej.
Oj, uciekaj, dzielny, dzielny Niemcze. Niemcu. No dobrze.
Jesteśmy atakowani!
O nie, z każdej strony znowu. Dobra, atak, trudno. Atakujemy. Już wysłałem tutaj, żeby chociaż to... Wiemy, że zginiemy tu, tak? Ale żeby chociaż to brytyjskie lotnisko zostało zbombardowane. Mam nadzieję, że się uda.
Oj, niestety, ach, armia już poległa. Trudno, no, zobaczmy, może się uda tym samolotom. Chociaż szansa jest mała, że tak zupełnie bez eskorty aż tak dadzą radę dolecieć daleko i zbombardować te lotniska.
W czym mogę pomóc?
Ślemy kolejnych dzielnych obywateli, może tym się uda. Żeby tu po prostu zbudować ratusz może najlepiej, tak?
Jesteśmy atakowani!
Tak by było najlepiej. No nie mówcie, że wam się benzyna skończyła. Uuu, no to porażka. No dobrze, w takim razie trzeba to lotnisko zbudować w innym miejscu, tak? Znowu i słuchajcie, i znowu będziemy odbudowywać naszą wielką armię.
Jesteśmy atakowani! W czym mogę pomóc?
Tak, rozprawcie się z tym Brytyjczykiem. No. Proszę, obywatele sobie poradzili. Sami.
Wedle rozkazu.
Jesteśmy atakowani!
Okej.
Jesteśmy atakowani!
Proszę, żelazo nam się kończy trochę.
W czym mogę pomóc?
A co to tak, to nie będziemy się bawić.
W tej chwili.
To już mamy opanowane, <laughs> że trzeba działka przeciwlotnicze zrobić. No ale damy radę, posuwamy się bardzo wolno, ale posuwamy się do przodu, słuchajcie.
W czym mogę pomóc? Gotów.
Okej. Jesteśmy atakowani!
Kto się ośmielił? Aha, lotniskowiec i to...
Jesteśmy atakowani!
Bombardują nas! My już robimy tutaj ochronę przeciwlotniczą.
W czym mogę pomóc? W tej chwili. W czym mogę pomóc? Gotowe.
Myślę, że może jeszcze jedne koszary tutaj.
Okej. W czym mogę pomóc? Gotowe.
No i na pewno ten lotniskowiec, tak? Lotniskowiec jest na wodzie.
Jesteśmy atakowani!
Lotnisko jeszcze będzie trzeba jedne zbudować, żeby faktycznie te bombowce były w stanie dolecieć, tak, do celu. No po prostu paliwa im zabrakło, tak. W sumie twórcy gry nie pomyśleli, mogłaby być jakaś taka
Okej.
Gotów. Wedle rozkazu.
informacja, tak, że wysyłasz samolot, który nie doleci na miejsce.
W czym mogę pomóc?
Jesteśmy atakowani! W czym mogę pomóc? Jesteśmy atakowani!
No i teraz ostro nas tutaj atakują znowu, tak, mamy trochę taką powtórkę z rozrywki.
Kapitan.
Znowu nas atakują mocno tutaj samolotami.
W czym mogę pomóc?
Nie udało się, jednak się nie udało tego lotniska zniszczyć, ale to na pewno się uda, słuchajcie. Na pewno się w końcu uda.
Gotów.
Myślę, że jeszcze tu taką ochronę.
Okej. Wedle rozkazu.
A myślę, że gdzie się uda, słuchajcie, myślę, że w kolejnym odcinku to już sobie zobaczymy, jak nam się udaje po prostu pokonać Anglię, tak?
W czym mogę pomóc?
Okej.
Więc ja za dzisiaj wam bardzo serdecznie dziękuję.
Jesteśmy atakowani!
Zachęcam do zasubskrybowania kanału, kliknięcia czerwonego przycisku, koniecznie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić, tak, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z Empire Earth, z tego scenariusza chociażby, bo już jest bardzo długi, nie liczę tych odcinków, ale naprawdę tych odcinków już ładnie tutaj nam na pewno ten scenariusz zapewni. No dobrze, będzie mi jeszcze bardzo miło, jeżeli zostawicie łapeczki w górę, miły komentarz pod filmem, to jest naprawdę bardzo motywujące. No dobrze, ja już was więcej dzisiaj nie zatrzymuję. Jeszcze raz serdecznie dziękuję za oglądanie, no i do usłyszenia. Cześć!